Wicemarszałek Sejmu Krzysztof Bosak wziął udział w spotkaniu organizowanym we Francji przez partię Patrioci dla Europy i przemówił do tysięcy Francuzów, którzy sądząc po licznych oklaskach byli zachwyceni przemówieniem polskiego przedstawiciela prawicy. Na tym wiecu przemawiali także tacy politycy jak Viktor Orban czy Marine Le Pen. Bosak powiedział między innymi, że za dwa lata Francję i Polskę czekają wybory, które mogą zmienić bieg historii. Dodał, że wierzy, iż spotkamy się ponownie już jako siły rządzące. Odrzucimy Zielony Ład, zatrzymamy niekontrolowaną imigrację, przywrócimy suwerenność i bezpieczeństwo dla naszych dzieci, dla lepszej przyszłości naszych narodów.
Za dwa lata i Francję, i Polskę czekają wybory decydujące dla naszej przyszłości. Wierzę, że wtedy spotkamy się tutaj ponownie, już jako siły rządzące w swoich krajach. Razem pogonimy globalistów. Oddamy władzę w naszych krajach naszym narodom. Jeśli wydarzy się to w dwóch dużych krajach europejskich jednocześnie, możemy naprawdę zmienić Europę. Zatrzymamy zalew imigrantów.
Nous arrêterons la submersion migratoire.
Odrzucimy Zielony Ład.
Nous rejetterons le pacte vert.
Będziemy bronić naszej suwerenności i naszych tożsamości narodowych.
Nous défendrons notre souveraineté et nos identités nationales.
Zbudujemy przyszłość godną naszych wielkich przodków.
Nous bâtirons un avenir digne de nos grands ancêtres.
Razem przywrócimy bezpieczeństwo naszym dzieciom.
Polityk Konfederacji ujawnił tam także treść swojej rozmowy z Karolem Nawrockim. Dziś w gabinecie prezesa Instytutu Pamięci Narodowej miałem zaszczyt osobiście pogratulować zwycięstwa w wyborach prezydentowi elektowi Karolowi Nawrockiemu. Dziękuję za serdeczne przyjęcie i dobrą rozmowę. Dodał także, że zapewnił go o gotowości do współpracy dla dobra Polski. Uzupełnił również, że nowy prezydent od razu jasno powiedział pani von der Leyen, że musi szanować suwerenność państw narodowych, co bardzo spodobało się tłumowi, który wysłuchiwał marszałka.
Kilka dni temu spotkałem się z naszym nowym prezydentem Karolem Nawrockim. Zapewniłem go o gotowości do współpracy dla dobra Polski. Nowy prezydent od razu jasno powiedział pani von der Leyen, że musi szanować suwerenność państw narodowych. Będziemy walczyć, by tak było i kontrolować władzę. Przykład zjednoczenia narodowego uczy nas, jak ważne są konsekwencja i ciężka praca. Gdy Marine Le Pen została przewodniczącą partii, nie miała żadnego posła w Zgromadzeniu Narodowym. Jednak w każdych kolejnych wyborach dostawała lepszy wynik. Dziś jesteście pierwszą siłą we Francji. Brawo dla was! To owoc wspólnego wysiłku milionów francuskich patriotów.
Cependant, à chaque élection suivante, elle a obtenu un résultat meilleur. Aujourd'hui, vous êtes les premières parties de France. Bravo à vous! C'est le fruit de l'effort collectif des millions de patriotes français.